Kiedy 50 lat temu założyłem firmę dźwigową, w jednej ręce trzymając schematy elektryczne, a w drugiej śrubokręt i kombinerki, nie sądziłem, że dziś będę patrzył z taką dumą na rozwój naszej branży.
Windy towarzyszą nam praktycznie wszędzie, chociaż często nie doceniamy ich roli w codziennym funkcjonowaniu. To one ułatwiają nam komunikację w budynkach wielorodzinnych, szpitalach czy biurach. Dlatego tak ważna jest ciągła opieka nad każdym urządzeniem, aby zapewnić jego bezpieczną i niezawodną eksploatację. Nie dający się zatrzymać rozwój technologiczny sprawił, że urządzenia dźwigowe stały się bezpieczne, funkcjonalne, reprezentacyjne i komfortowe. Dzięki bogatemu doświadczeniu oraz jakości naszych usług ElektroLift jest cenionym partnerem w branży dźwigowej.
Pracujemy na to od ponad pół wieku. Tworzymy dla ludzi i z myślą o ludziach.
Jesteśmy ElektroLift.